Tragiczna śmierć Song Jae-rim, znanego aktora z Korei Południowej, zaskoczyła świat kina i jego licznych fanów. trzydziestodziewięcioletni aktor zmarł nagle w swoim domu dwunastego listopada, co wzbudziło ogromne zainteresowanie i dyskusje na temat współczesnego stanu przemysłu filmowego i ciężarów z nim związanych. Song Jae-rim był umówiony na lunch z bliskim przyjacielem, który, zaniepokojony brakiem odpowiedzi, zdecydował się odwiedzić mieszkanie aktora. To właśnie on odkrył ciało i wezwał pomoc. Przybyła na miejsce policja szybko wykluczyła udział osób trzecich, co skupiło uwagę na list znaleziony przy ciele aktora, który może rzucić światło na przyczyny jego śmierci. Choć treść listu nie została jeszcze ujawniona, samo odkrycie dokumentu podpisanego imieniem i nazwiskiem aktora wstrząsnęło społecznością fanów i może wnieść istotne informacje do śledztwa. Song Jae-rim był cenionym aktorem, którego ostatni projekt filmowy Get Rich miał niedługo trafić do kin. Niestety, aktor nie doczekał premiery swojego filmu, co dodatkowo pogłębia tragedię. Jego nagła śmierć otwiera również ważne pytania o presję w branży rozrywkowej oraz konieczność wsparcia dla zdrowia psychicznego artystów, którzy często zmieniają swoje życie pod wpływem napiętego harmonogramu pracy i oczekiwań publicznych. Tragiczna śmierć Song Jae-rim rzuca światło na ogromną presję, z jaką zmagają się koreańskie gwiazdy, aby osiągnąć i utrzymać sukces w brutalnie konkurencyjnym przemyśle rozrywkowym Korei Południowej. Śmierć tego utalentowanego aktora i modela, który zdobył szerokie uznanie zarówno na ekranie, jak i poza nim, ujawnia ciemniejszą stronę sławy, której często nie dostrzega się za blaskiem reflektorów. Song Jae-rim zaczynał jako model, ale szybko stał się rozpoznawalnym aktorem, zdobywając popularność dzięki roli w serialu The Moon Embracing the Sun. Jego zaangażowanie w reality show We Got Married również przyczyniło się do wzrostu jego popularności. Niestety, nie dane mu było zobaczyć premiery swojego ostatniego filmu. Jego śmierć podnosi ważne pytania o ciężar oczekiwań stawianych artystom w Korei Południowej, gdzie rynek rozrywkowy jest niezwykle wymagający. Celebryci są pod ciągłą presją, aby wyglądać doskonale, doskonale się prezentować i nieustannie dostarczać nowości swoim fanom. To środowisko, choć przyciąga swoim blaskiem, może być niezwykle trudne do zniesienia, szczególnie dla tych, którzy borykają się z osobistymi problemami lub problemami zdrowotnymi.
Fani i społeczność online żegnają Song Jae Rimę z głębokim smutkiem i wyrażają swoje kondolencje. Na Instagramie pojawiły się liczne wpisy: będzie nam ciebie bardzo brakowało i zawsze będziesz częścią naszych wspomnień. Niech twoja dusza odpoczywa w pokoju. Rodzina aktora, znajdująca się w żałobie, przygotowuje się do skromnego pogrzebu, który odbędzie się w tym tygodniu. Ceremonia ma być prywatna, z udziałem tylko najbliższej rodziny i przyjaciół, co ma na celu umożliwienie rodzinie spokojnego pożegnania bez dodatkowej presji publicznej uwagi. Śmierć Song Jae Rime pozostawia ważny przekaz o potrzebie wsparcia dla zdrowia psychicznego i emocjonalnego wśród celebrytów, a także o konieczności krytycznego spojrzenia na przemysł, który często promuje niezdrowe ideały sukcesu i doskonałości.